Cześć, zapraszam Was dzisiaj na mój przepis na zupę miso. Widziałam, że wiele osób bardzo interesuje się tym przepisem, więc dlatego zrobiłam osobny filmik o tym. Myślę, że miso to jest chyba jedna z najprostszych zup świata i dzisiaj Wam pokażę, jak ja ją robię. U mnie w domu nie korzystamy z płatków katsuobushi, bo one są po prostu bardzo drogie, mało efektywne. No, po prostu wolimy je zjeść niż marnować je na bulion do zupy, które później się dalej wyrzuca, te wygotowane płatki. Więc u nas będzie bulion, często jest z ryby po prostu jakiejś takiej kupionej w sklepie. Nie korzystamy też raczej z kombu, bo trudno jest je dostać. U nas najczęściej robimy miso na shiitake, czyli na takich grzybach suszonych. Kupujemy bardzo dużą paczkę w azjatyckim sklepie i starcza nam na długo, długo. Myślę, że tą paczkę, którą mamy teraz, no to już spokojnie z pół roku z niej korzystamy.
Tak, ładnie pachnie.
To jest coś takiego jak do zaparzania herbaty, tylko tam są właśnie różne takie kawałki ryby suszonej, które też dodaje aromatu zupie, ale nie musicie tego dawać. Ja to przywiozłam z Japonii i raczej tego w Polsce nie można dostać. Wkładam tofu do gotującej się już zupy. Ważne jest to, żeby tofu nie było surowe, tylko powinno być ugotowane, więc tak gotuję je około dziesięć minut. Po tym czasie myślę, że grzyby są już miękkie, dlatego wyciągam je i będę kroiła je na plasterki. Gotowanie bulionu oczywiście zaczynamy od zimnej wody i, i tak wygotowujemy tam opłukane wcześniej te suszone grzyby shiitake. Teraz je kroję na plasterki. Właściwie i ilość grzybów, i ilość wody to wszystko jest na oko, bo jeżeli dacie trochę więcej albo trochę mniej, to też Wam wyjdzie ta zupa. Przy zupie miso w ogóle nie trzeba się jakoś spinać i pilnować proporcji. Dalej, no mniej więcej na taki garnek półtora litra to daję mniej więcej ty, taką ilość pasty miso. I tak jak już pokazywałam Wam we vlogu, nie wrzucam pasty do garnka. To jest taki no, typowy japoński sposób, czyli rozpuszczam tą pastę na dużej łyżce do zupy.
Dodaję wakame bezpośrednio już do zupy. Tak myślę, że taka duża garść będzie w sam raz. Ja lubię akurat dużo wakame. Kiedy wakame zrobiły się już miękkie, możemy podawać zupę. Teraz Wy również możecie zrobić pyszną zupę miso w domu. Do zobaczenia!